Witam Was, docent PolskieMinibrowary.pl. Nasze wspaniałe wiejskie wakacje gdzieś w środkowej Polsce, chociaż jeżeli materiał się ukaże wcześniejszy, to będziecie wiedzieć, gdzie to dokładnie jest, ale generalnie środkowa Polska, piwna rewolucja dociera tutaj z oporami, dlatego pijemy rzeczy, które znaleźliśmy w miejscowych sklepach.
Z pięknym tłem. Powiedz, co to jest?
Tak, Marlenu, cóż to jest? Jak to ja to mówię, Szambelan. Szambelan, czyli korporacja Carlsberg, duńska, piwo warzone w Sierpcu, pewnie, sprawdzimy. Jedno niefiltrowane, drugie chmielowe. I naprawdę zobaczyłem to na półce, mówię, no dobra, weźmiemy, zobaczymy, do czego to się nadaje. Kosztowało to, słuchajcie, w promocji 2,49 zł.
Więc prawdziwa okazja.
A już robiliśmy wczoraj ocenę cechowych z Biedronki za 2,49 i jestem ciekawy, czy ta jakość będzie porównywalna. Ale odpowiadając na twoje pytanie. Piwo jak człowiek ma swoją naturę, a kto rozumny naturę szanuje. No fajnie, tylko że oczywiście piwo to naturalnie zapewne robione nie jest, ale nie uprzedzam faktów. Sztuka piwowarska ziemi sierpeckiej od dawna była inspirowana bogactwem natury. Morskie opowieści totalne, nie? Czytajmy skład. 5,5 alkoholu, zawiera słód jęczmienny, zawiera kultury drożdżowe powodujące naturalne zmętnienie piwa i osad na dnie butelki. Generalnie niefiltrowany lager, no Boże, no nie ma co deliberować. Niefiltrowany lager. 2,50, cena nie jest zła. I sprawdźmy, jak myślisz, co w takim lagerze będzie w aromacie?
Nie mam pojęcia, aż się tego boję. Naprawdę obawiam się, co to może być, jak to może smakować.
Nie, no jak ma smakować? No będzie słodkie, słodkie, słodowe i tyle, no i finito. Bardzo ładna, złota, klarowna barwa. Bąbelki bardzo ładnie się unoszą.
Faktycznie, no.
Słuchajcie, bardzo ładnie się to prezentuje. Żeby nie było, że tutaj mówimy jak jest, mówimy obiektywnie. Ładna, tak, wygląda bardzo elegancko.
Wygląda elegancko, tak.
No więc zdrówko. Coś powiesz na temat aromatu?
To znaczy, no powiem, jasne, że powiem, ale... Znaczy to, co piliśmy wcześniej, bardzo klasyczne piwo. Jakoś...
Znaczy, co piliśmy wcześniej?
No, znaczy piliśmy różne rzeczy właśnie takie eksperymentalne, więc tak, więc to jest ciąg dalszy jakby historii.
Mhm. Z dyskontów.
No, aromaty w jakimś szczególnym nie zabija. Bardzo delikatne.
Znaczy, dla mnie to jest klasyczny, klasyczny lager, czyli słodowość, leciutka słodycz, troszkę tam chmielu się majaczy.
Nie spodziewałbym się po lagerze nic innego, więc tutaj zaskoczenia nie ma. To nie są moje klimaty. Ja takich aromatów nie lubię, ale to jest typowy lager. <laughs> Ta konsternacja.
<laughs> W ciebie chyba.
<laughs> Znaczy piwo, rozumiem, jest niefiltrowane, więc tak powinno być bardziej pełne i rzeczywiście ono jest dosyć pełne w smaku, aczkolwiek taki posmak trochę taki tak tekturowy, taki właśnie
Nie no, jest przyjemne w smaku. Czy ja wiem? Tektury to niekoniecznie.
może bardziej metaliczny.
Wyczułam.
Taki delikatny, metaliczny posmak tutaj jest. Tragedii nie ma. Piwo jak najbardziej do wypicia jest.
Nie no, jest wypijane. Mhm. Tylko zależy jeszcze w jakiej objętości oczywiście, bo za dużo to niekoniecznie.
Znaczy ja już generalnie... Znaczy już chyba podziękuję.
Już podziękujemy.
A, i teraz faux pas, ponieważ mam tylko jedną szklankę.
Następne. I co teraz? Co teraz?
I teraz chyba musimy przerwać film, żeby skombinować kolejną szklankę, bo będziemy degustować piwo... O! Chmielowe. To tymczasem na razie. Druga część. Sprawdzamy tym razem bardziej obiecujące Kasztelan specjały chmielowe. I chyba coś chciałaś mnie zapytać.
Tak, poza kadrem zapytałam Michała, znaczy docenta, czy czego oczekuje, jaki jest cel próbowania właśnie takich piw sklepowych, tak? Więc powiedz mi, czego ty się spodziewasz, co ma na celu właśnie taka degustacja właśnie tego typu piw?
Nie, bo Marlena mówi, to jest bez sensu. Te piwa są słabe i generalnie szkoda czasu, żeby je opisywać, żeby je omawiać. Ale właśnie o to chodzi, że spotykam się z zarzutem, że my w dużych miastach, konkretnie w Warszawie, jesteśmy zupełnie odklejeni od rzeczywistości, odrealnieni, że ta rzeczywistość wielokranów, gdzie co kilka dni zmienia się piwo rzemieślnicze, to jest zupełnie inna rzeczywistość tej Polski, można powiedzieć, prowincjonalnej. Dlatego zamysł był taki, że spędzając weekend właśnie w Polsce, może niekoniecznie B, ale w Polsce właśnie takiej mało miasteczkowej, próbujemy piwa, które są dostępne tutaj na co dzień. Tutaj naprawdę nie ma żadnego kraftu. Tutaj najlepszą rzeczą, jaką można złapać, to jest właśnie to, co próbowaliśmy piwa Beriotu, próbowaliśmy piwa z Biedronki, teraz próbujemy piwa Kasztelana. To jest rzeczywistość, codzienność tej Polski małomiasteczkowej. Oni nie mają możliwości spróbowania piw rzemieślniczych, natomiast mają możliwość spróbowania piw, jak to mówią czasem crafty, albo podszywających się pod rzemieślnictwo, albo udających rzemieślnictwo, albo właśnie takich Znaczy, generalnie będących jakąś ambitniejszą propozycją dla miłośników piwa.
No tak, i też nie można wykluczyć, że zawsze się znajdą jakieś perełki, tak?
Dokładnie tak.
Które naprawdę będą fajne.
Dokładnie tak. Na razie chyba jakiejś specjalnej perełki nie znaleźliśmy, ale też jest kwestia ceny do jakości, prawda? Jeżeli mamy piwa kupowane za jakieś 2 zł 50 groszy, no to też nie ma co oczekiwać od nich specjalnej jakości. I dlatego teraz jestem cholernie ciekawy, przytoczę kolejną morską opowieść, no tam o sztuce piwowarstwa.
Ale fajne jest to, że właśnie oni się rozpisują. Oni to nie jest, że napiszą po prostu skład, tylko faktycznie opisują to piwo, powiedzmy na to tak.
Piwo chmielowe zawdzięcza swój goryczkowy smak, jakby co już trzymamy ich za słowo, goryczkowy smak ma być. Odpowiednio dobranej, harmonijnej proporcji chmielu marynka, czyli to jest single hop, słuchajcie. Szambelan single hop, smacznego, okej, no dobra, no zobaczymy. 12 pewnie, 5,2 alkoholu, marynka, single hop.
Próbujemy.
Podejrzewam, że będzie tak samo ładnie się prezentowało jak ten lager zwykły, niefiltrowany. A to rozumiem, że pewnie już jest, to, tak, już jest filtrowany.
Ten jest bardziej... Tak. Od razu widać.
Jest barwa jasno-złota.
Przejrzysta, klarowna.
Tak, ale solidna, solidna biała piana.
Podobny aromat jak w tym wcześniejszym właśnie.
A, przepraszam. Wcale nie.
Wcale, że tak.
<laughs> Wcale nie.
Tak.
<laughs> Słuchajcie, jest chmiel. Jest chmiel. Bardzo delikatne muśnięcie takiej lekkiej ziołowości chmielowej. O ile w tym niefiltrowanym po prostu taki lager słodowo-słodkawy, to tutaj jest...
No skoro czujesz, okej, w porządku.
Ty nie czujesz.
No. Niekoniecznie.
Czekaj, może... Nie no, ja wypłukałem te szklanki, naprawdę. A zobacz to. Nie no, jest.
Nie no, podobne, znaczy w sensie są podobne próbki, no to...
Podobne, w sensie, tak, no szkło jest wypłukane. Jest naprawdę delikatna, bardzo delikatna ziołowość i nie ma tej cholernej słodowej słodyczy. Także aromat na plus. A ty już pijesz.
<laughs>
A tak obiecywali. A tak obiecywali.
Powypisywali takie różne rzeczy, no.
No nie, no nie róbmy z ludzi idiotów, no słuchajcie. Jeżeli piszemy o smaku goryczkowym, no to do cholery jasnej, niech tutaj będzie goryczka.
No to nie ma. Korek.
Nie ma żadnej goryczki, no nie ma żadnej goryczki. Ja rozumiem, okej, dobra, piwo nie jest słodkie, ale piwo jest zbalansowane, smakuje jak taka dziesiąteczka czeska, chociaż dziesiąteczka czeska jest bardziej chmielona od tego piwa, no.
Jestem po prostu zażenowany postawą tych ludzi. Chmielowe, goryczkowe. Wszystko bzdura. No, w aromacie trochę było, troszkę było, ale no smak. Żeby nie zjechać kompletnie tego piwa, świetne piwo stołowe. Niezobowiązujące, nieangażujące, skupiasz się na czymś innym, a piwo ci wchodzi tu i wychodzi tam.
Piwo przy okazji.
Piwo przy okazji kompletnie, właśnie tak jak powiedziałaś, to nie jest zupełnie piwo degustacyjne, ale chodziło o to, żeby sprawdzić.
Nie no, ja nie miałam nic złego na myśli, że degustacyjnie, że nie degustacyjnie.
Tak, nie no. Natomiast jeżeli ktoś obiecuje chmielowe, goryczkowe, zawdzięcza swój goryczkowy smak, no to nie kompromitujmy się naprawdę.
Ale
Także...
wiesz, bo idąc tym tropem, to można próbować każdego piwa z półki, tak? Które się napatoczy, no ale w porządku.
Nie no, to
Wyjaśniłeś, o co chodzi.
są, przepraszam, specjały.
To są te ambitniejsze, okej.
Tak, tutaj ciężkie umysły pracowały nad tym, co zaproponować ludziom, którzy się znają na piwie, tak? I się pisze chmielowe, goryczkowe,
Ale dzięki temu jest pijalne.
nie no, może <clears throat> piwa goryczkowe też są pijalne, tak? Tylko to jest w ogóle piwo stołowe. I tyle. No.
To tyle.
Tyle. Na razie.